Witajcie, jestem Pertiks, witam was na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku y, z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Na samym początku zasubskrybujcie kanał, bo lecimy po tysiąc subskrypcji, a na tysiąc subskrypcji będzie Q and A i pokażę twarz, a brakuje już tylko dwudziestu pięciu subskrypcji na ten moment y, do tysiąca subskrypcji tutaj właśnie na moim kanale. No i łapeczkę w górę też możecie zostawić, a ja bez zbędnego gadania już przechodzę do e, mulczowania, a się trochę zrymowało, e, a, bo dzisiaj jest naprawdę dużo roboty, e, jak możecie już sami mm, zobaczyć pod samym tytule odcinka, no zapowiada się dosyć sporo dzisiaj pracy, każdy ciągnik będzie miał coś tam do roboty, nie wiem, ilu minutowy wyjdzie ten film, e, dlatego każdą pracę będę po trochu robił, żeby coś tam pokazać. Mm, a wiecie, tam zawsze to oj, y, poza odcinkiem sobie to ogarnę. Czekajcie, o dobra, tak sobie y, wycofam i pojadę po mulcher właśnie, bo y, mulczowania na moim kanale chyba jeszcze nie było, jak dobrze pamiętam, y, bo ani no w dziewiętnastce to nie, ale w dwudziestej dwójce też nie było żadnego chyba mulczowania. To będzie pierwszy raz, kiedy mulczuję. Y, oczywiście tutaj będę po sorgo y, mulczował, żeby mm, oczywiście te łęciny całe y, pousuwać. No jakby już widziałem mniej więcej, jak to wygląda to mulczowanie, ale y, mam y, nadzieję, oczywiście ja nie mulczowałem, tylko tam widziałem na filmikach, jak mulczowanie wygląda tutaj właśnie w farmingu. No jestem ciekawy, jak to będzie, czekajcie, tu się tylko włącza. Fajne ogólnie dźwięki też mulczowania. I o, i sobie wezmę e, trochę ze zewnątrz, trochę ze środka. No naprawdę fajna teksturka e, jest e, tutaj tego właśnie e, mulczowania. E, I co, ja tu sobie trochę ze środka pojeżdżę też, żeby mijaków nie porobić, to na razie tutaj sobie pojeżdżę ze środka, e, od, od, dopóki jestem właśnie e, przy miedzy. E, tam oczywiście po rzepaku dzisiaj będę sobie e, chciał oczywiście troszkę e, potalerzować, bo mówię, żeby taka była różnorodność. O, pyk, sobie tutaj zawrócę, bo tutaj nie ma y, żadnych y, nic zasiane, więc y, mogę sobie tutaj zawrócić oczywiście. I o, sobie się odwrócę tutaj ciągnikiem i ogólnie o, sobie opuszczę i będę jechał dalej. Aha, bo no zapomniałem właśnie, że tu, tutaj te trawy na poboczach też mm, to tnie, o, czyli ten trawnik cały, ale to e, fajnie, tak realnie można powiedzieć, to wygląda. No i co, ja tu sobie mm, jadę dalej, e, co tu dużo mówić. Za chwilę też oczywiście akcja, której na moim kanale jeszcze nie było, bo zbieranie kostek. Najpierw to trzeba sprasować te kostki, no ale wiecie, tam E, też e, mm, nie chcę, żeby za długi ten odcinek wyszedł, to trochę jeszcze, o, sobie dojadę tutaj do końca e, właśnie z mulcherem i sobie e, przesiądę na e, małego, na John Deere'a, ale nie na tego małego, tylko na tego e, i e, chyba przejdę sobie na tego John Deere'a e, siódemkę teraz, e, właśnie, żeby sobie trochę potalerzować i wtedy mm, trochę poprasuję i właśnie będzie do zbierania yy, słoma. Yy, nie wiem, czy całą będę zostawiał dla siebie. Raczej chyba nie. Yy, też pójdzie do sprzedaży. Yy, nie wiem, jak to tam wszystko wyjdzie, ale bo mi się wydaje, że chyba większość do sprzedaży pójdzie. Czekajcie, tutaj mam nadzieję, że się jakoś wyrobię. Yy. O, tutaj, o, wezmę ter teraz tylko cofnę. Przepraszam za ogólnie lagi, ale to tylko są na gospodarstwie, więc nie wiem, czemu tak się dzieje, no ale tylko mam na gospodarstwie, a jak się patrzy już o gdzieś indziej, to już płynniejsza gra jest. Tylko jak wjeżdżam do w głąb, można tak powiedzieć, znowu gospodarstwa, to znowu one się pojawiają, ale znowu jak później wyjadę, to już one znikają, te lagi, no to więc mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. I sobie jadę z talerzówką, no już po mulczowanym nawet sobie przejadę, nie będzie trzeba szosą jechać. No sałaty też mi się naprodukowało już nawet jakby w zanadrzu jest, ale muszę to najpierw sobie, yy, chciałem pracę porobić i wtedy sobie poodkładać, bo nawet nie wiem, kiedy jest dokładnie cena yy, za sałatę, ale to tam się zobaczy, też może jakiś odcineczek z tego nagram. Jajek też parę jest, więc yy, no zapowiada się trochę sprzedaży. Czekajcie, ja to sobie o tak rozłożę yy, tą talerzówkę i no naprawdę z rzepaku to ja jestem zadowolony. Kto oglądał y, odcineczek wczorajszy, tak chyba wczorajszy, bo mam nadzieję, że to dzisiaj jeszcze na dzisiaj dostaniecie, czyli na piątek, y, to wie, że naprawdę no byłem w szoku, ile tu się y, z tego rzepaku dało, naprawdę aż sam jestem w szoku. Myślałem, że może tak z tonę, z dwie da, a tu dwie i pół dało nawet, więc o czekajcie, ja to sobie trochę za bardzo chyba yy, tą talerzówkę tutaj, o tak, muszę, będę musiał trochę wycofać, żeby też było równo, a nie tak yy, takie nie wiadomo jakie mijaki yy, później by pozostawały. Czekajcie, o, dobra, jakoś tam chyba dam, uda mi się wyrównać. Też y, talerzowania nie chcę jakoś dużo robić, bo talerzowanie już na moim kanale było, a chciałem pokazać wam E, oczywiście te też zbieranie kostek, bo moim zdaniem naprawdę fajna maszynka. Jeszcze będziemy musieli jechać e, do sklepu e, ją e, wypożyczyć, bo jeszcze jej nie wypożyczałem. Chciałem tak sobie na odcinku właśnie e, wypożyczyć i czekajcie, ja tu sobie o, wstanę tym John Deere'em. E, czekajcie, podniosę mm, tę talerzówkę, wjadę tutaj na pole, żeby nie przeszkadzała, bo i tak w sumie to jest moja jakby droga, ale może będę nią przejeżdżał i co? Ja tu sobie idę e, do e, małego John Deere'a i wezmę sobie prasę i będę pracował, tylko nie wiem, gdzie jest dokładnie, jakby czy nie jest czasem gdzieś zablokowana prasa. Nie jest chyba, do, do, jest bardzo dobry dostęp do prasy. Przepraszam, już za chwilę te lagi się skończą, bo mnie też już to trochę, no, irytuje, ale najważniejsze, że na polach nie ma takich lagów, czy tam w ogóle nawet nie ma lagów. I wtedy można jako tako sobie tam nagrać odcineczek, czy tam poza odcinkiem sobie właśnie pograć też, bo no nie wiem, czym to jest spowodowane. I sobie tutaj trochę sprasuję, pojadę też na tamto pole, bo ogólnie mm, pszenicy dało mi chyba około dziewiętnastu ton, ale nie jestem pewien. No, jaki, coś tam zawsze jest. Dla, mm, y, dla kur też trochę zostawię y, tej pszenicy, ale to tam nie wiem w sumie ile mogę zostawić y, tej pszenicy i czekajcie, o sobie włączę prasę i trochę poprasuję i wtedy będę zbierał za chwilę sobie te e, kostki. Też jestem ciekawy, ile tu wyjdzie, no w sumie o, może tak będę y, odwrócony, będzie mniej trochę lagów. Jak widzicie, czekajcie, jest w ogóle tam gdzieś kostka wychodzi, o już tutaj powoli wychodzi, więc no też tych kostek nie będzie za dużo. Nie spodziewałem się nie wiadomo ile, ale zawsze coś tam y, będzie. O, ten mieczek to sobie później y, je, ewentualnie pozbieram. No jak teraz jedna już poszła, no to później inne też będą dobrze szły. Tutaj o sobie ze środka trochę y, pojeżdżę i y, tutaj dało mi nawet nie wiem czy około trzech, ponad chyba trzy tony dało tutaj y, pszenicy z tego akurat kawałka, no ale nie ma co się dziwić, ten kawałek jest y, mały, więc no nie ma co się dziwić, że tylko tyle dało y, tego, tej mm, pszenicy, już chciałem powiedzieć tej słomy, ale no kostek trochę będzie jednak. Nie spodziewałem się, że z tak przejazdu tylko mm, kawalącik, a już aż tyle będzie tego, więc y, o sobie Yy, wezmę, yy, w sumie sprasuję cało, całe te pole. Mam nadzieję, że te belki aż tak nie będą mi przeszkadzać, te co z poprzeczniaka są. Yy, tutaj jak widzicie troszkę sieczki mm, mi yy, jakby włączyło mi się, bo akurat przyjechałem z sorga, bo dokończyłem sorgo wtedy po odcinku kosić. No i niechcący mm, sieczka mi się włączyła, ale to tam y, kawałek to się nic y, tu tak nie stanie dużego, więc ale naprawdę no prasa fajn, fajnie y, się sprawuje. Możecie napisać y, w komentarzu, jeżeli ktoś dotrwał do tego odcinka, do tego momentu, y, to może napisać, jak w ogóle się podoba taka akcja y, wam, y, takie prasowanie, zbieranie i ogólnie, oj, oj, tutaj dużo było tego, y, tej słomy. No i czy wam się właśnie podoba mm, taka akcja, nie wiem, prasowanie, zbieranie y, słomy, czy byście bardziej woleli, nie wiem, jakieś inne prace, czy taka praca też wam y, odpowiada? No moim zdaniem naprawdę fajna akcja. Direct też sobie daje radę tutaj z y, tą prasą. Y, poprasuję to, y, sprasuję to całe pole, tam pojadę troszkę też sprasować i wtedy pojadę po y, tą maszynę i wypożyczę ją, przyjadę, trochę pozbieram nawet z tych poprzeczniaków, bo to też trzeba y, pozbierać. A chciałbym i z tego, i z tego pola y, pozbierać trochę y, właśnie tych kostek. No parę będzie. Jestem ciekawy, czy ta jedna duża belka y, będzie właśnie, y, właśnie z tej maszyny, y, która ona tak je zbija. Też jeszcze nie używałem tej maszyny, ale tam po filmikach jak widziałem, to y, właśnie ona tak zbija w takie kostki, więc no jestem y, ciekawy, jak to będzie wyglądało. Tutaj gdzieś sobie chcę y, składować też y, te kostki słomy, ale nie wiem dokładnie jeszcze w sumie gdzie, muszę się zastanowić. Mm, na razie nie mam takiego miejsca mm, wypatrzonego, też gdzieś tak na widoku chciałbym, żeby one jednak były, no nie wiem, się muszę zastanowić. No i co tu, mm, co ja mam, miałem tam wam jeszcze do powiedzenia? Chyba wam powiedziałem, że właśnie planuję sobie tutaj w farmingu kupić jakieś pole. Nie wiem jeszcze jakie dokładnie. A znaczy mam już upatrzone, ale nie wiem czy mm, dokładnie to te będzie, no. Yy, pól jest naprawdę parę fajnych, a się już nie mogę doczekać, kiedy y, będę, wiecie, miał takie większe maszynki tutaj na tej serii, i, ale na razie dobrze jest jak jest, też trzeba na tych maszynach sobie pojeździć.
Jakie są. Teraz czekajcie, ja tu sobie o pojadę, tam mniej lagów będzie, mam nadzieję, więc e, o, tutaj górka, jak widzicie, e, też e, kukurydza sobie ładnie rośnie, zielona jest na razie, to jeszcze nie jest ta, mm, można powiedzieć, jakby pora e, tych, e, tej kukurydzy, żeby jeszcze ją kosić. I w sumie ja wam powiem, wezmę poprzeczniak, e, zrobię z tej słomy i pojadę po tą maszynę, bo nie chcę nie wiadomo ile, żeby ten odcinek y, trwał. Więc sobie mm, tutaj sprasuję i pojadę sobie po tą maszynę. Czekajcie, ja tu sobie o podniosę i przejadę. Tu akurat nic nie ma, oj, nic nie ma zasianego, więc mogę przejechać. No tutaj tam troszeczkę kukurydzy, ale ona to tam. Czekajcie, bo tu mi belka spadła. Ja tu sobie już opuszczę. I może o, pojadę tak. I o, tak pojadę. I no tutaj jest już większe pole. No tutaj dało trochę pszenicy. Nie pamiętam dokładnie ile, ale z dwanaście. Bo jeszcze miałem w silosie trochę swojej, dlatego tam około dziewiętnastu. Znaczy swojej, no jeszcze z poprzedniego sezonu tam miałem chyba z dwie tony. Bo właśnie dla kur wszystko zostawiłem, no i mm, nie wiem ile dokładnie. Teraz tak około dziewiętnastu jest tam łącznie, no to już gdzieś siedemnaście, no to tam gdzieś do tego małego około trzech, czterech, tutaj około tak, mm, nie wiem, z e, piętnastu nie, tak dwanaście, dwanaście coś dało, bo dwanaście tam prawie cztery i tam jeszcze, oj, omijak robię, i tam jeszcze było około w silosie około trzech ton gdzieś, no to tak gdzieś sumując to tam osiemnaście ileś powinno wyjść, więc yy, chyba jak dobrze myślę. A tutaj jak widzicie, nie wiem czy uda mi się to zabrać, prawdopodobnie no nie. Będę musiał jeszcze raz tu pojechać, bo tutaj został taki mały ten, a chciałem też, żeby słoma była, bo już nie chciałem tam przełączać yy, na inne. I sobie mm, taki mały paseczek jeszcze do sprasowania będę miał później. I sobie tutaj, o, sprasuję jeszcze tutaj ten, yy, o, do końca dojadę. I co, wyłączę prasę i pojadę w sumie na gospodarstwo, bo nie chcę, żeby tutaj y, zawadzał, zawadzała ta prasa z tym y, ciągnikiem, a tutaj jest dużo miejsca dosyć na podwórku, to mogą być.
I czekajcie, ja tu sobie, o, zostawię tutaj John Deere'a, zgaszę i pójdę po, oczywiście, mm, John Deere'a y, cztery siedem pięć pięć. No naprawdę chyba dawno nie było z nim odcinka, a też trzeba trochę nim porobić, chociaż ma już y, je, jedną motogodzin, jeden przecinek cztery motogodziny, więc no naprawdę jest dosyć też mm, sporo tutaj popracował, ale to i zbierał kamienie. I czekajcie, ja tu sobie wyjrzę, czy nikt nie jedzie, nikt nie jedzie, dobra. No też trzydzieści dwa na godzinę jedzie, no to nie jest to nie wiadomo jaka y, prędkość, ale zawsze y, jakaś tam prędkość jest też, nie jedzie aż tak jakoś wolno. I, i co tu dużo mówić. Trochę te, tej trasy mamy, ale sobie wypożyczę, tak jak już poprzednio mówiłem, sobie wypożyczę tą maszynę. Yy, moim zdaniem powinna się zwrócić, chociaż no nie jestem pewien, ale powinna się zwrócić mm, w, ta, w całości te wypożyczenie tej y, maszyny, a też oczywiście robota będzie szła oczywiście mm, no szybciej i sprawniej, yy, bo ta maszyna zbiera i jeżeli no pewnie już graliście też na niej, no to wiecie mniej więcej jak to y, działanie y, tej y, właśnie tej maszyny do zbierania, y, jak to wszystko działa. I co? Tutaj o, samochód sobie jedzie y, za, za mną i ja już tutaj o, skręcam właśnie na sklep i pojadę w, sobie po, y, po tą maszynę, znaczy pojadę, no już w sumie przyjechałem, tylko muszę wypożyczyć i czekajcie, ile to dokładnie y, wyjdzie. Mm, zobaczę jeszcze co w przecenach. No w przecenach, no tak na razie co ja bym potrzebował aż tak bardzo, to chyba nic nie ma. W sumie ten pług, no ale ten pług aż tak do takiego dużego nie potrzebuję. I teraz gdzie są maszyny? Yy, te do z, yy, technologia zbioru bel i yy, tego Arcusina sobie yy, wezmę, yy, wypożycz yy, trzy, no troszkę yy, pieniędzy, ponad trzy, dwie, trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery, coś około tego. Nie wiem dokładnie, czy to yy, aż tyle, no ale mi się wydaje, że coś koło tego. Właśnie yy, tu było trzeba na te wypożyczenie wid-, yy, wydać. Oj, trochę za Yy, za blisko podjechałem i czekajcie, ja tu sobie kierunek włączę. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, ja tu sobie o. Wezmę, żebym już nie zwalniał, rozpędzę tutaj się tym ciągnikiem w e, oczywiście tej y, grze. Y, no, maszynka naprawdę fajna, nie robiłem nigdy jeszcze nią, a no, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało też na moim kanale, no nigdy takiego zbioru aż nie było. Mm, y, B, znaczy kostek w sumie. Ja nie wiem, czy ogólnie kiedyś, kiedykolwiek w dziewiętnastce, jak nagrywałem sobie y, właśnie tutaj oto te y, serię, czy w ogóle nagrywałem coś z prasą kostkującą, chyba nie, dopiero właśnie w y, teraz dwudziestej dwójce sobie nagrywam y, właśnie z tą y, kostkującą. I co, ja tu sobie pojadę, trochę zbiorę y, tych kostek tutaj koło domu, trochę tam, y, za domem, za tymi drzewami. Yy, może jeżeli by się dobrze wszystko udało i szybko by szło to zbieranie, to może tutaj koło domu całym bym pozbierał yy, pole. Yy, I co tu du- dużo mówić, dojeżdżamy do niedługo do yy, właśnie yy, gospodarstwa i, i, i zaczynamy zbierać sobie właśnie yy, kostki słomy. Mam kierunek wskaz włączony, mam włączony, czekajcie, ja to sobie o, ładnie zjadę. I możecie napisać w komentarzu, yy, jeżeli ktoś dotrwał oczywiście do tego momentu, yy, czy yy, właśnie może być tak, yy, taka, znaczy może być, czy wam się podoba, o, coś takiego, czy wam się podoba taka różnorodność na odcinkach, że no dzisiaj akurat cztery prace dla każdego odcinka coś było, czy wolicie na przykład je-, jedną albo dwie prace, czy wolicie, o, jak jest więcej tych prac. I co tu, yy, i możecie napisać właśnie, czekajcie, yy, aha, tutaj jest tylko to i to się od razu można zbierać, więc no jestem ciekawy. Czekajcie, ja to sobie, o, pojadę na y, klawiaturze, będzie mi może troszkę y, łatwiej, o, sobie pozbieram y, tutaj, akurat zanim dojadę, to się y, już powoli zbierze, a tu fajnie y, i powinno się teraz, o, załadować. I ja tutaj sobie teraz podjeżdżam pod kolejną, oj, da radę, da radę, da radę, załapało. No już pięć belek mam, no fajnie, naprawdę fajnie, ja się nie mogę doczekać. Oj, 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 no patrzę się na gospodarstwo, o, będę musiał się tak spojrzeć, wybaczcie. Ale no, nie chcę, żebyście mieli na odcinku jakieś tam, jakoś tam dużo mm, lagów, więc czekajcie, o, ja tu sobie podjadę. Yy, teraz tutaj trochę.
I fajnie te y, belki będą y, pozbierane. Tutaj te pole chyba całe pozbieram, bo aż tak dużo tych belek nie ma. Y, znaczy w sumie no belek, kostek słomy y, nie ma aż tak dużo, więc sobie je wszystkie pozbieram i będzie, o dziwo moje, będzie tu jedna cała y, kostka właśnie, czekajcie, ja to sobie cofnę. I będzie tu jedna cała kostka właśnie w, y, tego, y, tych y, kostek słomy, chyba tak, nawet ponad troszkę, no ale to już dwóch nie będzie, no ale to i tak, ja myślałem, że to z jedna kostka maksymalnie będzie, a tu yy, belko z, y, kostka, o, załaduje się, załadowała się. A tu jednak moje o dziwo yy, będzie ponad yy, ponad jedna właśnie ta kostka yy, z yy, belka w sumie słomy. Czekajcie, ja tu sobie poczekam, jak to wszystko ładnie ten. I teraz chyba o, pyk. I się ładnie otworzy i chyba będę musiał jeszcze raz. O. I ładnie, naprawdę się ładnie yy, wszystko mm, wyrzuciło, no naprawdę. Czekajcie, o, z tą stronę, żeby nie było tak lagów. Yy, fajna technologia, naprawdę, no to jest ułatwienie takie, jak się ma na przykład kostki, yy, właśnie na przykład czy tam słomy, czy siana w farmingu, a chciałoby się yy, trochę nimi yy, tutaj można powiedzieć, no pobawić, pograć na nich, no to naprawdę fajny yy, sprzęcik, yy, taka maszynka do zbierania właśnie kostek jest. O, dobra, ja to sobie zawrócę, żeby, o, ładne sobie jeszcze ujęcia ponagrywam. O, jeszcze pięć właśnie, oj, jeszcze pięć y, kostek tutaj z tego no, będzie, czekajcie, ja tu dam radę, nie, nie dam rady yy, wykręcić, czekajcie, o, może tak dam radę. I wtedy tą jedną kostkę wezmę i sobie tam yy, na tamtym polu jeszcze yy, dopełnię. A i na następnym odcineczku yy, sobie yy, już mam też mm, yy, pomysł, co tam może być. Prawdopodobnie może będzie właśnie zwożenie yy, z właśnie tych kostek słomy yy, oraz będzie yy, też yy, sianie rzepaku. Nie wiem właśnie, czy to zrobić po agregacie, yy, czy po... Zależy, czy będą wymagać właśnie orki. Jeżeli orki będą wymagać, no to będę musiał yy, poza odcinkiem sobie E, chyba to mm, raczej e, jakby pozbierać, oj, te snopki, albo nagram taki krótszy wtedy odcinek właśnie z, z, kos-, zbierania właśnie mm, kostek tych e, słomy, znaczy kostek, no tych całych balotów, bo to, no nie wiem, czy to można nazwać jakby kostki, no wiecie, o co w sumie y, mi, y, mam nadzieję, chodzi. Oj Jezu, coś tu się stało, czekajcie. O, dobra. I teraz jeszcze cztery belki, znaczy belki, no co ja mam z tymi belkami, kostki słomy. E, tutaj wejdą, no trzy, e, dwa, jeszcze dwie kostki wejdą i kolejna taka, mm, można powiedzieć, że to już taka belka, kostka duża, e, słomy, jeden i, e, zero. No i oczywiście tutaj, czekajcie, tutaj sobie, e, o, wyładuję ładnie sobie, e, pięknie to, o to ja czekajcie, co przybliżę, a jeszcze trzeba raz i, i ładnie, o, sobie wyleciała. No także co, ja tu sobie, e, to złożę. E, ładna, e, tam naprawdę ładna ta maszynka. I co? Ja w dzisiejszym odcinku wam bardzo serdecznie dziękuję. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!